Bardzo czekałam na ten odcinek, a tak naprawdę na jego bohaterów, bo jestem tymi roślinami od lat niezmiennie zachwycona. Dlaczego? Opowiem za chwilę. Witajcie na pokładzie Green Canoe. Zaczynamy! Pamiętam doskonale, że gdy pierwszy raz pokazywałam Wam naszą kompozycję sukulentów kilka lat temu, Wasza reakcja była jednoznaczna, wielkie wow i wcale się temu nie dziwię, bo te niby niepozorne roślinki tak naprawdę, kiedy je połączymy ze sobą odpowiednio, no i oczywiście później dobrze o nie dbamy, potrafią po prostu zachwycić. Sukulenty są również wybawieniem dla tych z Was, którzy, jak to się mówi, nie mają zielonej ręki, tak, ręki do roślin, bowiem wybaczają bardzo wiele. Są to rośliny tak łatwe w uprawie, że nawet ci z Was, którzy no, uważają się za beznadziejnych ogrodników, spokojnie mogą zaprosić je do własnych mieszkań czy domów. Za chwileczkę zrobimy sobie wspólnie tę kompozycję, zasadzimy nasze roślinki, ale zanim to się stanie, jeszcze kilka słów o bohaterach naszego odcinka. Sukulenty to rośliny z grupy gruboszowatych, które przystosowały się do życia w warunkach ograniczonego dostępu do wody. Wykształciły tkankę wodną, aby efektywniej wodę wykorzystywać. Najczęściej owa tkanka występuje w łodygach i w liściach. Rośliny te dzięki tej konkretnej cesze wybaczą nam nawet chwilowe zaniedbania. Najpopularniejszymi sukulentami są oczywiście kaktusy, znamy je wszyscy, prawda? Ale wielu z nas ma w swoich domach także aloes, agawę czy eszewerię. Do prawidłowego wzrostu nasze sukulenty potrzebują przede wszystkim słońca. Najlepiej, gdybyśmy ustawiali je w najjaśniejszym pomieszczeniu, na dobrze nasłonecznionym parapecie. W ciemniejszych pomieszczeniach sukulenty tracić będą swój kolor, nie będą kwitły, a nawet mogą stracić swój pokrój. Jakiego podłoża potrzebują nasze rośliny? Preferują to bardzo przepuszczalne. Najlepiej jest zastosować gotowe podłoże dedykowane, przeznaczone po prostu do kaktusów. My oczywiście pracujemy na wokas Smart, które jest podłożem właśnie dedykowanym kaktusom. Największe zapotrzebowanie na wodę sukulenty będą miały wiosną, podczas intensywnego wzrostu. Latem zmniejszamy ilość wody, podlewając je na przykład raz w tygodniu, a jesienią i zimą ograniczamy podlewanie dosłownie do minimum, wystarczy raz w miesiącu.
Największym błędem podczas uprawy sukulentów jest właśnie to zbyt obfite ich podlewanie. Sukulenty to rośliny, które nie wymagają jakiegoś specjalnego nawożenia. Jeżeli chcemy to robić, to specjalnym nawozem przeznaczonym do kaktusów i najlepiej w tej fazie wzrostu, czyli od maja do września. Wystarczy, że zrobimy to raz na trzy tygodnie. Przesadzamy je dopiero wtedy, kiedy nie mieszczą się w doniczce, w której rosną, czyli będzie się to działo mniej więcej co trzy cztery lata i najlepiej jest robić to wczesną wiosną. Ta nasza dzisiejsza kompozycja składać się będzie z oddzielnych roślin i tradycyjnie już zaczynamy od drenażu na dnie doniczki. E, wysypujemy później dopiero troszeczkę podłoża i dopiero sadzimy nasze sukulenty. Ja lubię je łączyć ze sobą na zasadzie kontrastu, koloru, wielkości, faktury. Uważam, że kompozycja wygląda wtedy najbardziej okazale. Jest po prostu bardzo atrakcyjna dla oka. Świetnie jest sadzić je w grupie, w takich dużych donicach, tak żeby mogły każda z osobna roślinka zaprezentować swoje piękno. I bo jedna przy drugiej staje się jakby wyeksponowana, kiedy je właśnie sadzimy na zasadzie kontrastowania. I teraz jeszcze pokażę Wam taki fajny patent, który stosowałam poprzednio i dziś również go tutaj zastosuję, czyli zestawienie ze sobą dwóch donic o skrajnych wielkościach. W tej dużej układamy sobie sukulenty po obwodzie i wtedy na środku przymierzamy małą doniczkę, czy to będzie dobrze wyglądało. Jeśli jest ok, to dopiero wtedy rośliny obsypujemy podłożem. Warto oczywiście zrobić to bardzo dokładnie, żeby nam się podłoże po prostu wszędzie dostało. I dopiero na górę układamy naszą małą doniczkę i tam do niej układamy roślinki. Jak zauważyliście, rośliny są eksponowane w takiej misie kaskadowo w ten sposób, tak? Czyli na takim troszeczkę jakby półkolu. To sprawia, że wszystkie są świetnie, wyraźnie wyeksponowane. Mam nadzieję, że ta moja kompozycja sukulentowa po pierwsze przypadnie Wam do gustu, po drugie być może stanie się dla Was inspiracją do własnych kompozycji i takich twórczych działań. Tym bardziej, że tego typu rośliny, właśnie zgrupowane, jak ja to mówię, czyli właśnie sadzone po kilka w jakichś atrakcyjnych donicach, same w sobie są już dekoracją, a jeszcze dodatkowo można i je dekorować. U nas, tak jak widzicie, to są symboliczne dosłownie grzybki, taki akcent jesienny, ale już za chwilę dosłownie ta sama donica będzie eksponowała dekoracje typowo zimowe i świąteczne. Ja bardzo lubię wykorzystywać rośliny, tak jak mówiłam już właśnie do dekorowania. To jest taki najszybszy, najłatwiejszy sposób, żeby właśnie jakieś akcenty wprowadzić do domu. Bardzo Wam dziękuję za ten dzisiejszy czas. Mam nadzieję, że spędziliście go ze mną tak samo miło, jak ja dzisiaj sadząc te roślinki i myśląc o tym, że będziecie oglądali ten odcinek. Nie będę się na długo żegnała, no bo wiecie, że my tradycyjnie widzimy się dosłownie za kilka dni.
Jeżeli macie ochotę na więcej tego typu treści związanych właśnie z roślinami czy z dekoracjami, to w tej chwili tutaj gdzieś obok tu albo tu będziecie widzieli tablicę do tych filmów. Za dziś bardzo dziękuję. Łapki w górę poproszę. Jeżeli jeszcze nie subskrybujecie kanału z jakiegoś względu, to trzeba to zrobić. Klikamy subskrybuj, obok dzwoneczek, będziemy wtedy w stałym kontakcie, a Wy będziecie powiadamiani o wszystkich kolejnych odcinkach. Do zobaczenia!